Dzień dobry, moi drodzy, witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, zbliża się powoli godzina 9, a więc za moment zaczynamy kolejny odcinek Mental Junior. Kolejna dawka inspiracji dla Was, sportowcy, abyście z pełną premedytacją sięgali po swoje marzenia, po swoje cele, zarówno te życiowe, jak i sportowe. Dzisiaj odcinek Mental Junior trochę nietypowy. Zazwyczaj mówię Wam o tym i daję Wam przede wszystkim skuteczne techniki mentalne. Cześć Elwira, cześć Mariola. Dzięki za serduszka. Od razu serce rośnie. I dotychczas daję Wam mnóstwo, dodawałem Wam i będę dawał mnóstwo technik mentalnych. Czekajcie, coś mi się tu wyskakuje z samego rana. Tu. Natomiast dzisiaj czas trochę odkryć karty i pokazać Wam, jak wygląda pierwsza sesja treningu mentalnego. To, o czym dzisiaj Ci powiem, to nie tylko jak wygląda sesja treningu mentalnego, co robię przed treningiem mentalnym, co robię w trakcie treningu mentalnego razem z Tobą, co robię po. Opowiem Ci również o tym, czy sesje treningu mentalnego face to face są tak samo skuteczne jak sesje treningu online, ale również powiem Ci o tym, co jest najtrudniejsze w treningu mentalnym. Na te pytania między innymi odpowiem Ci w dzisiejszym live. Dosłownie za jedną minutę, za niecałą jedną minutę już będziemy startować i za moment, moi drodzy, ruszamy. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, nasuną Ci się, będziesz chciała o coś zapytać, to zachęcam Cię gorąco do zadawania pytań pod tym live'em. Jeżeli te pytania będą w trakcie live'a, odpowiem na nie na bieżąco. Odpowiem Ci na nie na bieżąco od razu po tej takiej części, którą chciałem Ci dzisiaj przekazać. Zrobię sobie krótką ściągę, żeby o niczym Ci nie zapomnieć powiedzieć, żeby mniej więcej wszystko przekazać i postaram się, żeby było krótko i konkretnie. Natomiast jeżeli jakiekolwiek pytanie Ci się nasunie, to po prostu wpisz w komentarzu, jeżeli będę tylko potrafił, umiał odpowiedzieć, to na pewno na to pytanie odpowiem. Moi drodzy, intro minęło, to oznacza tylko jedno, że od razu wskakujemy w live, jest godzina 9:01. Jeszcze raz witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Od czego tu zacząć? Pierwsze pytanie, które bardzo często mi zadajecie. Z jednej strony Wy jako sportowcy, ale z drugiej strony często pytacie mnie jako rodzice. Dzwonicie do mnie w imieniu sportowca i pytacie się: Panie Karolu, no czym jest ten trening mentalny? Czym jest ten trening mentalny? Ja powiem Ci ze swojej perspektywy tak naprawdę, czym jest dla mnie trening mentalny. Trening mentalny to są dla mnie trzy rzeczy. Z jednej strony to jest relacja. Relacja z drugą osobą, bo umówmy się, przez najbliższe miesiące, Często pół roku, rok, często nawet zdarza się, że 2 lata współpracujemy razem ze sobą. I to, co zawsze w momencie, kiedy jestem z Tobą na sesji, zawsze staram się dowiedzieć o Tobie jak najwięcej, aby Cię poznać, nie tylko jako sportowca, który ma swoje marzenia sportowe, który ma swoje cele sportowe, ale również przede wszystkim poznać Ciebie jako osobę. Osobę, która ma życie prywatne, która ma swoje zalety, która ma swoje wady, ponieważ pamiętajmy, że to, jakie wyniki osiągamy w życiu sportowym, są również bardzo mocno powiązane z tym, jakie życie prywatne mamy. I staram się Ciebie zrozumieć, staram się Ciebie poznać, zadaję Ci mnóstwo pytań na początku, mnóstwo pytań i staram się Ciebie słuchać. Z jednej strony słucham to, co mówisz do mnie, ale z drugiej strony cały czas gdzieś tam z tyłu głowy mam i zastanawiam się, co Ty chcesz mi powiedzieć, ale jeszcze nie mówisz na tej pierwszej sesji. Więc dużo zadaję pytań i dużo słucham, bo dla mnie tak naprawdę numer jeden, jeśli chodzi o trening mentalny. Trening mentalny to relacja. To jest połączenie dwóch osób, ponieważ zwróć uwagę, my w pewien sposób, kiedy rozpoczynamy współpracę, trochę jak taka dwuosobowa drużyna. Idziemy ręka w rękę, noga w nogę, serducho z serduchem, cały czas. I numer jeden to jest relacja z jednej strony. Z drugiej strony trening mentalny dla mnie to jest proces, ponieważ zwróć uwagę, tak samo jak w kontekście twojej dyscypliny sportowej, niezależnie jaką uprawiasz. Zobacz, ile czasu już daną dyscyplinę sportową ćwiczysz. Ile trenujesz swoją technikę, swoją fizyczność, kondycję, wytrzymałość. I zwróć uwagę, tak samo jest z treningiem mentalnym, jest identycznie. Jeżeli chcesz zobaczyć postępy, jeżeli chcesz widzieć te efekty, to tak samo musisz dać sobie czas. I tak samo tu musisz dodać sobie trening. Trening, trening i jeszcze raz trening. Ponieważ często te sesje, mniej więcej średnia liczba sesji to jest od około 8 do 10 sesji. Mniej więcej to jest tak średnio, kiedy się spotykamy i na tych wszystkich sesjach staram się dać Ci taką instrukcję obsługi dla Twojego mózgu. Co możesz zrobić, aby być dużo pewniejszym siebie? Jak być lepiej skoncentrowanym? Jak generować wysoki stan koncentracji wtedy, kiedy potrzebujesz? Jak panować nad emocjami? Wszystko po to, aby emocje nie panowały nad tobą, tylko ty, żebyś panował nad tymi emocjami. Jak stawiać sobie cele, konsekwentnie je realizować? Jak czasami motywować się do treningu, kiedy nie mamy na to ochoty. Jak stawiać sobie cele i konsekwentnie, konsekwentnie, dzień po dniu je realizować. Więc daję Ci takie pełne spektrum. Zdarza się oczywiście czasami, że przychodzi do mnie sportowiec i za kilka dni ma ważne wystąpienie, ma ważny mecz, zawody i chce być dużo pewniejszy siebie, chce bardziej panować nad swoimi emocjami. I daję mu konkretne techniki, które mógłby zastosować. Ale to jest, wiecie, to jest taki jednorazowy strzał. Bam, bam. Natomiast ja traktuję trening mentalny jako proces. Tak jak my, zwróć uwagę, uczymy się chodzić, tak jak ty uczyłeś się chodzić. To nie stało się z dnia na dzień. To nie było tak, że leżałeś w łóżku i w pewnym momencie bamba! Już latasz po domu. Du, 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 du. Tak się nie dzieje. Tak się nie dzieje. No, uczysz się krok po kroku. Spadniesz, wstajesz. Spadniesz, wstajesz. I tak samo jest z treningiem mentalnym. To jest cały czas doświadczanie. To jest cały czas, wiecie, takie testowanie, próbowanie, próbowanie i sprawdzanie, czy dane narzędzie, dana technika jest dla mnie. Jeśli okaże się, że zazębi, że zadziała na treningu, potem na zawodach, to to trenujesz, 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 a stanie się twoją rutyną. I na trzecim miejscu dopiero trening mentalny dla mnie to jest plan, to jest strategia. Bo za każdym razem, kiedy ty do mnie przychodzisz, bądź być może jako rodzic przychodzisz do mnie w imieniu swojego sportowca, to za każdym razem gdzieś tam z tyłu głowy macie jakiś cel. Jako sportowiec masz jakieś wyzwanie, z czym się borykasz. I za każdym razem na samym początku, już na pierwszej sesji zadaję Ci pytanie, co chcesz osiągnąć w ramach współpracy ze mną, w ramach kolejnych sesji mentalnych. Co chcesz osiągnąć? Jaki mamy wspólny cel? Po co idziemy razem? I często, bardzo często przychodzicie do mnie i mówicie, chciałbym mieć tą samą powtarzalność na treningach, potem na zawodach. No okej, czyli to jest cel, powtarzalność. Ustalamy sobie konkretny plan. Bo jeżeli mamy cel, wiemy, w którym kierunku podążać, bo być może bardzo często też przychodzisz do mnie i mówisz, nie jestem pewny siebie, to zaczynamy tą pewność siebie budować, zarówno w sposób krótkotrwały, aby zbudować ją bardzo szybko, ale również, aby ta pewność siebie była twoja, była długotrwała, że niezależnie tak naprawdę od sytuacji, żebyś był pewny siebie w środku. I kiedy wiemy, co chcesz zrealizować, jakie masz przed sobą wyzwanie, to po to wyzwanie, po ten cel idziemy. A więc sesja treningu mentalnego, podsumowując te pytanie, to dla mnie relacja, to jesteś ty. To jest proces, to jest podróż, w którą razem idziemy. I cel. Po co tak naprawdę ta sesja treningu mentalnego jest dla ciebie? Więc to jest numer 3. I przed każdą sesją treningu mentalnego ja zawsze dzwonię do ciebie. Zawsze dzwonię, 10-15 minut rozmawiamy. To jest taka, można powiedzieć, taka Trochę taka gra wstępna. <laughs> Tak to bym określił. Wszystko po to, aby Cię lepiej poznać, aby zanim przyjdziesz do mnie, żebym wiedział o Tobie więcej informacji. Czasami rozmawiam z Tobą jako sportowcem, czasami rozmawiam jeszcze z rodzicem, który do mnie jako pierwszy zadzwoni. Ale chciałbym już na pierwszej sesji ten czas maksymalnie wykorzystać, ponieważ do każdej sesji jestem przygotowany. Ale również jestem przygotowany na to, że ten plan, który sobie przygotowałem, no nie zawsze wypali. Ponieważ w momencie, kiedy Ty przyjdziesz do mnie za kilka dni, być może za tydzień, kiedy umówimy się na sesję, okaże się, że Ty masz w tym momencie inne wyzwania, inne problemy związane ze sportem, związane z życiem, więc ten plan, mimo że jest, to ja go potem dostosowuję już elastycznie. Ale przed każdą sesją dzwonię do Ciebie, aby Cię bardziej poznać. I ostatnio pytanie, które często się powtarza, czy sesje w realu, takie face to face, są tak samo skuteczne jak sesje online? Pewnie jeszcze pół roku temu powiedziałbym tylko sesje w realu. Natomiast ostatnia sytuacja pokazała, że warto robić również sesje online. I każda z tych sesji i w realu, i online ma swoje, bym powiedział, plusy, jak i minusy, ale obie sesje zarówno w realu, jak i online są tak samo skuteczne. Są tak samo skuteczne. Plusem, jeśli miałem Ci dzisiaj powiedzieć, jaki jest plus sesji w realu, to w momencie, kiedy się spotykamy, kiedy widzimy siebie, kiedy jesteśmy obok siebie, kiedy czujemy swoją energię, to jesteśmy bardziej nawiązać relacje. A to, co Ci powiedziałem, dla mnie sesja treningu mentalnego to przede wszystkim relacja. I dużo łatwiej nawiązać relacje w momencie, kiedy jesteśmy obok siebie, kiedy Ty siedzisz obok mnie i ze sobą rozmawiamy, kiedy Ty czujesz moją energię, ja czuję Twoją energię, czuję Twoje emocje, Ty czujesz moje emocje. Jest dużo łatwiej nawiązać relacje niż tak jak teraz, byśmy sobie siedzieli i rozmawiali. Chociaż też czujesz, też widzisz, jak ja się czuję, ja widzę, jak ty się, chociaż teraz nie widzę, jak wy się czujecie, ale mogę sobie wyobrazić ciebie po drugiej stronie. Jedynym plusem tak naprawdę jest, jeśli chodzi o trening mentalny w realu, to, że możemy bardziej nawiązać te relacje. Ja zawsze zachęcam, jeżeli jest taka możliwość, bo być może czasami jesteś z drugiej części Polski i czasami to było tak, że przyjeżdżacie do mnie z Białegostoku, z Wrocławia i zawsze zachęcam, żeby tą jedną sesję, przynajmniej jedną sesję zrobić w realu, aby się trochę poznać, aby uścisnąć sobie rękę, aby pogadać, bo jeszcze raz, dla mnie trening mentalny to przede wszystkim relacja, relacja z tobą, aby cię bardziej poznać. Ale ostatnie miesiące pokazały mi, że trening mentalny jest tak samo równie skuteczny online, kiedy tak naprawdę rozpoczynaliśmy sesję treningu mentalnego od razu, od początku po prostu bez widzenia się face to face. Minusem, jeszcze minusem z kolei, jeśli chodzi o, jeśli miałbym powiedzieć minus sesji face to face, to jest to, że często musicie sobie dołożyć dodatkowe koszty związane z dojazdem, to jest również czas. Bo zwróć uwagę, no kiedy teraz siedzimy, kiedy ty jesteś w domu, ja jestem w domu, siedzimy i tak naprawdę no nic więcej nie potrzebujesz. Siadasz i robimy sesję. To jest duży plus na pewno sesji online. Ale jeżeli mnie pytasz, czy sesje mentalne w realu i online są skuteczne tak samo? Tak, odpowiem Ci, są tak samo skuteczne. I ile trwa sesja takiego treningu mentalnego? Zazwyczaj jest to około 90 minut. 90 minut daje sobie taki, umawiamy się na 90 minut, ale bardzo często jest tak, że okazuje się, że coś trzeba jeszcze przerobić. To nie jest tak, że 90 minut mija i koniec, i do widzenia. Nie, nie. Jeżeli potrzeba, to czasami sesja trwa 120 minut. Czasami jest tak, jeżeli oglądasz i robiliśmy wspólnie sesję i czasami przyjeżdżałeś z drugiej części Polski, to wiesz doskonale, że czasami sesja trwała nie 120 minut, a czasami 2,5 godziny. Bo wszystko po to, aby w momencie, kiedy już przyjeżdżasz do mnie, szczególnie kiedy przyjeżdżasz z daleka, dać Ci jak największą wartość. Tu daję Ci również jak najbardziej online. Online. I pamiętaj, nie ma tu, że 90 minut i kończymy sesję. Absolutnie nie. Absolutnie nie. Więc sesja mniej więcej trwa około 90 minut. I w momencie, kiedy się już spotykamy, kiedy ja już mam, porozmawialiśmy, ja już mam plan działania i to, co robimy zawsze na pierwszej sesji, to zapisujemy stan gry. Nie będę tu więcej Ci zdradzał, jak zapisujemy stan gry. Opowiem Ci o tym w kolejnym odcinku i dam Ci konkretne ćwiczenie, które możesz zrobić całkowicie beze mnie, które możesz zrobić sam raz na miesiąc, raz na kwartał, raz na rok. Dam Ci konkretne narzędzie o tym, żeby raz na jakiś czas zapisywać stan gry. I ten stan gry wspólnie zapisujemy, ale o tym opowiem Ci w kolejnym odcinku. I to, co również robimy, to oprócz tego zadaję Ci kolejne pytania, kolejne pytania, słucham, to również zaczynam analizować Twój plan dnia. Zaczynam analizować, wspólnie zaczynamy patrzeć, jak wygląda Twój dzień. Twój dzień w kontekście Twojej dyscypliny sportowej. I bardzo często powiem Ci, że okazuje się, że można coś tam jeszcze dodać, można coś tam zmienić, ponieważ jeżeli chcesz wybić się ponad innych, ponad taką przeciętność, to bardzo często okazuje się, że trzeba trenować jeszcze więcej. Ponieważ kiedy przychodzisz do mnie, analizujemy twój plan dnia, okazuje się, że ty trenujesz mniej więcej tyle samo co inni i oczekujesz lepszych rezultatów. No jeżeli będziemy trenować tyle samo co większość, no to będziemy tak jak większość. Jeżeli chcesz być lepszy w swojej dyscyplinie, to trenuj więcej i dokładaj te małe elementy. Tak, popraw technikę, popraw motorykę, popraw mental. Zacznij pracować, aby ten dzień wycisnąć na maksa, wycisnąć jak cytrynę. I do tego Cię zachęcam podczas już pierwszej sesji mentalnej. Nie odwracam Ci, wiesz, takiego planu, bam, do góry nogami i po prostu od początku tak naprawdę robisz zupełnie kolejnego dnia co innego. Nie. To nie jest rewolucja, ale to jest bardziej taka ewolucja. Krok po kroku robimy małymi, małymi zmianami. I oprócz tego, że zadaję Ci wiele pytań, zapisujemy stan gry, analizujemy plan dnia, to już na pierwszej sesji daję Ci 2-3 narzędzia, abyś najpierw się trenujemy, a później abyś Ty trenował na treningach, a potem na zawodach, w tych kluczowych momentach. Kluczowych momentach, ponieważ bardzo często pytacie mnie, co jest najtrudniejsze w treningu mentalnym. Jak myślisz? Co jest najtrudniejsze w treningu mentalnym? Jeśli miałbyś teraz mi odpowiedzieć. Jestem ciekaw, tak zróbmy krótką taką pauzę. Pytanie do Ciebie, jeśli mnie oglądasz, a kilka osób mnie ogląda. Co jest najtrudniejsze w treningu mentalnym? Daj znać w komentarzu. Sprawdzę, czy tu mi wszystko widać, ale zakładam, że nie widać. Mam nadzieję, że u Was również piękna, słoneczna pogoda. W Warszawie od samego rana idealne słońce. Daj znać w komentarzu. Jestem ciekaw. Cześć Adamie. Co jest najtrudniejsze w treningu mentalnym? Bo jeśli miałbym Ci dzisiaj odpowiedzieć, co jest najtrudniejsze w treningu mentalnym, to jest sam trening. Sam trening mentalny. Zwróć uwagę, jeśli zadałbym Ci pytanie, co jest najtrudniejsze w Twojej dyscyplinie sportowej, no to odpowiesz pewnie codzienne treningi. Trening, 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 trening. Technika, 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 technika. Motoryka, wytrzymałość, kondycja, siła. Cały czas ćwiczysz, cały czas ćwiczysz. I to być może wydawać się jest mozolne, ale pamiętajmy, no, zanim staniesz się mistrzem, najpierw trenuj jak mistrz. I tak samo jest z naszym umysłem. Tak samo możesz potraktować umysł jak biceps, który ćwiczysz na siłowni. Jeżeli chcesz, aby współpracował z tobą, jeżeli chcesz, aby pracował na najwyższych obrotach, jeżeli chcesz być z tego umysłu, podobnie być może jak ze swojego ciała, jak z bicepsa dumny, no to po prostu trenuj swój umysł. Dlatego na każdej sesji daję Ci mniej więcej 2-3 techniki, abyś już w trakcie treningu oraz Później na zawodach, w tych kluczowych momentach zaczął te narzędzia stosować. I wówczas po każdej sesji masz czas, to mniej więcej jest 2 tygodnie, bo sesje odbywają się co 2 tygodnie i masz czas, aby te narzędzia wypróbować. Potem wracasz do mnie z feedbackiem. Omawiamy, sprawdzamy i patrzymy, czy te narzędzie faktycznie u Ciebie zadziałało. Jeśli tak, to te narzędzie zostawiamy. Jeśli nie, to te narzędzie po prostu odkładamy na półkę. Być może to nie jest ten czas, być może to nie jest ta chwila, a być może potrzebujesz jeszcze innego narzędzia. Ponieważ wrócę do samego początku, czym jest trening mentalny? To jest proces. To jest proces, który wymaga czasu, wymaga treningu. I z jednej strony, tak jak powiedziałem Ci, że to jest proces, z jednej strony mam kontakt z Tobą w trakcie sesji, przed sesją, ale również pomiędzy sesjami. To nie jest tak, że wychodzisz ode mnie albo rozłączamy się i już nie masz kontaktu. Za każdym razem, jeżeli masz jakiekolwiek pytania związane z tym, co przerabialiśmy, albo być może masz jakąś rozkminę, coś chciałbyś przedyskutować, to po prostu dzwonisz, albo piszesz, albo po prostu tak jak teraz łączymy się online i przegadujemy. I po każdej sesji, moi drodzy, i to, co otrzymujesz po każdej sesji, to również raport, takie krótkie podsumowanie. Podsumowanie tego, co zrobiliśmy na sesji, jakie są moje wnioski w ramach tej sesji oraz jakie narzędzia, techniki, tak, masz do zastosowania w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach, zanim się spotkamy. Moi drodzy, tak mniej więcej chciałem powiedzieć tyle. Daria pisze, że wiadomo, że początki są zawsze trudne we wszystkich dziedzinach i oczywiście, no, trzeba zrobić ten pierwszy krok, potem kolejny, kolejny i kolejny. I ostatnie pytanie, które sobie też tu zapisałem. Czy trening mentalny działa? Czy trening mentalny, moi drodzy, działa? Ja jestem przekonany na 1 000 000%, że działa. Możesz to nazwać treningiem mentalnym, możesz to nazwać rozwojem osobistym, jakkolwiek to nazwiesz, rozwojem siebie, ale jestem przekonany, ponieważ zanim zacząłem uczyć innych, zanim zacząłem rozwijać innych mentalnie, sam zacząłem od siebie i powiem Ci, że gdyby nie trening mentalny, gdyby nie rozwój osobisty, to kilka lat temu nie przeszedłbym do pracy z etatu w urzędzie do pracy w korporacji. Gdyby nie trening mentalny, w pewnym momencie, jak będąc w pracy na etacie w korporacji, w pewnym momencie nie powiedziałbym, to nie dla mnie, to nie dla mnie, to nie jest jakby moja droga. I gdyby nie trening mentalny, w pewnym momencie nie rzuciłbym korporacji i zaczął podążać za swoimi pasjami, za tym, co kocham robić. I dla mnie trening mentalny to jest właśnie pasja, to jest taka moja misja życiowa, za którą podążam, ponieważ wiem doskonale, jak może fenomenalną zrobić robotę. I wiecie, i to jest piękne, kiedy w tamtym tygodniu jednego dnia otrzymuję telefon, kiedy mama dzwoni do mnie, chłopaka, i mówi, że jej syn przeszedł do ligi wyżej. 2 dni później piłkarz do mnie dzwoni, że dostaje się do pierwszego składu. I to jest kolejny dowód, kolejny dowód na to, że treningi działają. Ale pamiętajcie, trening mentalny to nie magia. Nie mam magicznych rąk, nie mam tu jakiejś kuli, nie mam tak, nie robię ci hipnozy, absolutnie nie. Ale to, co robię, daję ci konkretne narzędzia, konkretne narzędzia i pokazuję ci, jak możesz zacząć pracować ze swoim umysłem. Ze swoim umysłem. Bo pamiętaj, to, co w treningu mentalnym jest najtrudniejsze, ale zarazem uważam, że najpiękniejsze, to sam trening. Każdego dnia rozwój siebie i każdego dnia robienie kolejnego kroku, kolejnego kroku, aby być tą i o 1% lepszą wersją siebie. Moi drodzy, nie będę dłużej przedłużał, To mniej więcej to chciałem Ci dzisiaj przekazać, jak wygląda. Chciałem Ci trochę pokazać trochę za kulis, jak wygląda sesja treningu mentalnego. To, o czym Ci dzisiaj już też powiedziałem, że na pierwszej sesji zapisujemy stan gry. Moment, w którym wychodzimy. Trochę jak w grze komputerowej, kiedy grasz, od jakiegoś pułapu zaczynasz. Tak samo jest z treningiem mentalnym. I to, co robię, jak zapisuję stan gry, opowiem Ci już za tydzień. Za tydzień dam Ci już konkretne narzędzie, konkretną technikę i pokażę Ci, jak można mierzyć swoje postępy, aby w pewnym momencie, po kwartale, być może po pół roku, a być może po roku zobaczyć efekt wow. O tym opowiem Ci za tydzień. Jeżeli będziesz mieć jakiekolwiek pytania, to śmiało możesz napisać pod tym live'em. Z chęcią i gorąco na te pytania odpowiem. Dzięki, że byliście na żywo. Czego mogę Wam życzyć? Moi drodzy, genialnego czwartku, fenomenalnego piątku i super, super weekendu. Pamiętajcie, ten moment, kiedy są jeszcze wakacje, to jest taki półmetek wakacji, to jest dobry moment, aby być może złapać trochę oddech, aby być może przeanalizować, aby może zatrzymać się i zastanowić się, czy idę w dobrym kierunku. To jest również dobry moment na to, pamiętajcie, aby ten czas wykorzystać, bo za chwilę, kiedy miną wakacje, zaczną zbliżać się kolejne treningi, już te treningi macie, ale zbliży się kolejny sezon. I pytanie, w jakiej formie fizycznej, technicznej, mentalnej będziesz przygotowany. Wykorzystaj ten czas maksymalnie, ale jednocześnie daj sobie czas na odpoczynek.
Wielkie dzięki za dzisiaj, wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym tygodniu, gdzie dam Ci jedno narzędzie, mega skuteczne narzędzie, jak zapisywać swój stan gry i jak patrzeć, jakie wyniki możesz osiągnąć w kolejnych sesjach. Ale o tym za tydzień. Dzięki wielkie za dzisiaj, wszystkiego dobrego i do zobaczenia.